Witajcie, zapraszam na zajęcia muzyczno-ruchowe. Dzisiaj nauczymy się piosenki Jesienny pociąg. Posłuchajcie słów. Stoi pociąg na peronie. Żółte liście ma w wagonie. I kasztany, i żołędzie, dokąd z nimi jechać będzie? Przed siebie, przed siebie wprost, przez mokry deszczowy most, przed siebie, przed siebie w dal, na pierwszy jesienny bal. Rusza pociąg sapiąc głośno. Już w przedziałach grzyby rosną, a na półce wśród bagaży leży sobie bukiet jarzyn. I znowu refren: przed siebie, przed siebie wprost, przez mokry deszczowy most, przed siebie, przed siebie w dal, na pierwszy jesienny bal. Pędzi pociąg lasem, polem, pod ogromnym parasolem. Wiezie rynny i kalosze i owoców pełne kosze. Pędzi pociąg lasem, polem. Spróbujmy teraz z muzyką.
Stoi pociąg na peronie, żółte liście ma w wagonie. I kasztany, i żołędzie, dokąd z nimi jechać będzie, dokąd z nimi jechać będzie. Przed siebie, przed siebie wprost, przez mokry deszczowy most. Przed siebie, przed siebie w dal, na pierwszy jesienny bal. Rusza pociąg sapiąc głośno, już w przedziałach grzyby rosną, a na półce wśród bagaży leży sobie bukiet jarzyn. Rusza pociąg sapiąc głośno. Przed siebie, przed siebie wprost, przez mokry deszczowy most. Przed siebie, przed siebie w dal, na pierwszy jesienny bal. Pędzi pociąg lasem, polem, Pod ogromnym parasolem jezienny i kalosze i owoców pełne kosze pędzi pociąg lasem polem. Przed siebie, przed siebie wprost, przez mokry deszczowy most. Przed siebie, przed siebie w dal, na pierwszy jesienny bal. Przed siebie, przed siebie wprost, przez mokry deszczowy most. Przed siebie, przed siebie w dal, na pierwszy jesienny bal.
Jak Wam się podobała piosenka? Proponuję zaśpiewać jeszcze raz, a teraz nauczymy się zabawy muzycznej. Będziemy rączkami klaskać w ręce, w nogi, o podłogę, a także naprzemiennie rękoma sobie wachlować w jedną, w drugą stronę. Zaczynamy. Będzie to marsz turecki z muzyką. Jeszcze raz. Do góry. I wracamy. Teraz na prawo, na lewo, do góry.
Do góry ręce i paluszkami. I na dół. I do góry. Paluszki się ruszają. I do góry ręce. Do zobaczenia.